Adam Małysz. To musi być nastrój walki. Trzeba popróbować. Trochę zawsze przysiada. Może za nisko. Dociąża tyły nart. Ale ważne, by trafił we właściwym momencie z odbiciem i ten skok będzie lepszy. O to chodziło. Trzeba przynajmniej skoczyć swoje. No i 133 metry. Jeden z dłuższych skoków i przeskoczył zdecydowanie Helwarta i mam nadzieję, że powalczył z powrotem o swoje miejsce. Brawo, Adam.
Pięknie, kurwa. Pięknie.